Siema widzowie, ja jestem Bartek, a to jest pierwszy vlog na tym kanale. Dzisiaj przyszły do mnie, jest dzisiaj ze mną brat.
Siema!
Brat jest za kamerą, nagrywa.
Właśnie, ja będę, ja będę kamerzystą, ja będę kamerzystą.
I dzisiaj do mnie przyszły o takie piękne słuchawki.
No, aż bratu takich słuchaweczek, no zazdroszczę, no zazdroszczę.
Brat, brat, pok- pokaż tutaj.
No, ogólnie podświetlane będą.
Tylko trzeba najpierw naładować.
Pierwszy wlog na brata kanale, mi się zdaje, że będzie fajnie.
Tak. Dobra, zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale i co? Lecimy bez przedłużania. O, już się otwierają.
O, dobra, otworzyłeś, mogę ci pomóc?
No możesz. O, dobra, moi drodzy, wyciągamy je.
No, widzowie, może ja ci, Bartek, przytrzymam. Ło, co to jest za zielone coś?
O. A tam są kabelki.
Ogólnie pół jest pusto wszystko. Może brat pokaż słuchaweczki do kadru. Tak właśnie one wyglądają. Ogólnie one są chyba, tak, do telefonu są, ale oni mają długi kabel. Dobra, daj słuchaweczki. Ym, musielibyśmy...
Ale można je też podłączyć do laptopa.
Ogólnie widzowie zobaczymy się po cięciu, bo z bratem musimy ogarnąć i rozciąć tutaj, żeby móc je podłączyć do telefonu.
Ogólnie tak się prezentują te słuchawki. No fajnie.
Tu mamy takie zapięcia.
Tu mamy właśnie takie zapięcia.
Ogólnie mi się mega to podoba w tych słuchawkach, że tutaj jest takie coś i po prostu się nie zabrudzi, a tutaj jest do laptopa lub komputera.
Bo to jest do telefonu. Dlatego takich słuchawek nie trzeba parować. Jeszcze wam je pokażę.
Właśnie.
Jak coś, to jeszcze wam pudełko pokażę do nich.
Tu jest też taki chyba do mówienia. Ogólnie pudełeczko, tak wygląda pudełko.
Ogólnie tak te słuchawki wyglądają. Ja takie słuchawki kupiłem za, mi się tak zdaje, że sto złotych.
Sześć, sto coś złotych było zapłacone, pamiętam.
sześćdziesiąt pięć złotych takie. No coś tak.
Pokaż jeszcze brat te słuchawki. Naprawdę git.
I teraz
Mi się zdaje, że brat mi będzie pożyczał.
i chwilkę cięcia, bo...
Ogólnie widzowie, robimy cięcie, zobaczycie jak one wyglądają po włączeniu.
Okej, widzowie. No tak te słuchaweczki się prezentują. My już byliśmy po krótkim cięciu.
Mega są lekkie, chcę przypomnieć.
To jest, to jest fakt. Mega są letkie.
Mają tutaj takie coś, skórkę, żeby głowa nie bolała.
A wiecie, jakie mięciutkie są to poduszki?
Właśnie, jakbyście mieli, to naprawdę polecamy. Widzimy się w kolejnym odcineczku.
I elo!
Siema!